Dzisiaj sprawdzimy i przetestujemy gotowe rameny z Lidla i Żabki. Jak wypadną w smaku, czy nazywanie tych dań ramenami ma sens?
Oj nie. Ale beka. W ogóle ładniej pachnie niż smakuje.
I najważniejsze pytanie, ile trzeba za nie zapłacić? Odpowiedź jak zawsze w odcinku. Zaczynamy. Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku u nas na kanale, a tym razem bierzemy na tapetę, na tapet, tapetę?
Tapetę. Na tapetę.
Mówi się, ponoć właśnie nie, ponoć na tapet słyszałem, a teraz się mówi, że na tapetę, że tapeta na telefonie, że na, na tapetę na telefonie. No nie wiem, w każdym razie witajcie serdecznie. Będziemy próbować rameny, ale stwierdziliśmy, że będą to gotowe z sieciówek.
Tak. Przede wszystkim chodzi o ramen z Żabki, czyli nowość, którą zobaczyłam gdzieś na jakimś profilu na Instagramie i mówię, no nie, przecież my jesteśmy ludzie rameny, my musimy to spróbować. One będą zaraz, ale do tego jeszcze wyszliśmy z założenia, że fajnie było przetestować rameny, czyli zupki chińskie, zalewajki tak zwane, które są w Lidlu i to jest nowość. Ja tego wcześniej nie widziałam.
Tak jest. Ja tego też wcześniej nie widziałem. I teraz ważna uwaga do osób, które kochają rameny tak samo jak my. Jak obserwujecie nas na Instagramie, to wiecie, że my co tydzień, co piątek lądujemy gdzieś i jemy jakiś dobry ramen. Oceniając to, nie będziemy tego porównywać w żadnym wypadku do ramenów z restauracji. I jeśli przyjmiemy tutaj jakąś kryterię ocen od jeden do dziesięciu, to umówmy się, że jest to w ramach kategorii zupki zalewajki, a nie restauracja, bo jak ja zaraz powiem, że to jest dla mnie dziewięć na dziesięć, to ktoś mi powie, przecież mówiłeś, że ramen w Łodzi najlepszy w Polsce, a to ramen to jest dziewięć na dziesięć.
Tak.
Nie, w kategorii <laughs> zupek zalewajek.
Zupki chińskie, tak.
I tak przyjmijmy, że tak będzie.
Ale, ale jeśli chodzi o Żabkę, to ja tutaj troszeczkę będę porównywać do restauracji, bo one wyglądają naprawdę bardzo obiecująco.
Oj tak.
Ale to zaraz, więc teraz próbujemy od najłagodniejszej, średnia z kimchi oraz najostrzejsza. Co? Proszę, ty pierwszy.
Tak, próbujemy. Co ciekawe, jeśli chodzi o te zupki, ja je wypatrzyłem na kanale W K, no bo chłopaki próbowali zupki, które miały przypominać rameny i mówię, dobra, tak będziemy testować te nowości, to widziałem, że są te zalewajki też tam u nich były testowane, więc mówię, spróbujemy, żeby po prostu zapełnić czas antenowy, co nie ma, nie ma co oszukiwać, bo dwa rameny trochę mało na odcinek.
Tak, bo dwa rameny to trochę mało na odcinek, ale wiecie, ja chciałam powiedzieć, że te zupki są bardzo ciekawe, bo one są od razu wymieszane. Ja jestem specem z zupek chińskich, uwielbiam zupki chińskie i <laughs> one zawsze są, e, przyprawy są w oddzielnym opakowaniu, makaron nie jest pokruszony, a tutaj macie taką gotową opcję, którą po prostu zalewacie, jeszcze macie zaznaczone, do kiedy trzeba zalać, żeby ona wyszła dobrze.
Hmm.
I co? Czy to jest zwykły kurczak po prostu taki? Tak pachnie.
Spoko. Ona jest bardzo dobra. Mi smakuje. Na pewno to nie jest ramen.
W smaku nie przypomina mi to ramenu, przypomina mi to po prostu zupkę chińską.
Mhm.
I to taką zupkę chińską bym powiedział, mm, ten złoty kurczak trochę.
Wiecie, czym ona się różni od złotego kurczaka? Tylko tym, że tutaj jest kapusta. Bo ja...
Tak, jest inaczej doprawiona.
Jest inaczej doprawiona i jest tutaj kapucha i to jest wszystko. Nic więcej. Nie ma żadnej różnicy. Dla mnie dwa na dziesięć.
U, no nie, ja, dla, dla mnie troszkę więcej.
To moja.
Tak, tak bym dał z, może, chociaż nie wiem, czy chcę już teraz oceniać.
Dobra, przejdziemy dalej do następnych.
Ale tak, kurczę, może z czwóreczkę?
Na plus na pewno jest to, że one są od razu gotowe w ogóle. Dla mnie to było naprawdę dziwne.
Tak, nie trzeba było nic z torebki wsypywać do tego opakowania, tylko mieliśmy już gotowo, gotowe danie, które można było zalać. Kolejna.
Kimchi.
Kimchi.
Kimchi. Ja bardzo lubię kimchi. Kimchi.
Dwie papryczki ostrości, czyli powinna być ostrzejsza od tej. O, jak sobie tam nabrałaś.
Ale jak pachnie mm, kapustą kiszoną w ogóle. Jakbyś miał kapuśniak.
Hmm?
Ona już jest ostra. Dla mnie nie. Dla mnie jest tak idealnie ostra. Podejrzewam, że dla Ciebie będzie troszeczkę ostra.
Czy to będzie przypominało Koreę, czy nie?
Nie, w ogóle nie przypomina Korei. Nie oszukujmy się. Ale jest ciekawa, jest bardzo fajna. Nie wiem, czy...
U, dla mnie jest ostra.
Jest ostra właśnie. Nie wiem, czy są takie zupki chińskie w ogóle o smaku kimchi. Wiem, że na pewno jest taka jedna w Lidlu z takim, w takim opakowaniu śmiesznym. Tylko że ona mi bardzo nie smakuje, a ta jest spoko. Na pewno jest lepsza niż ten kurczak, bo złoty kurczak to wiecie.
Tak. No, chciałem powiedzieć, że tu jest więcej smaku i y, fajne jest to kimchi, które się przebija, taka mm, kwaskowatość w tej zupce, taka, taka kapucha.
Mhm. Kapuchy po prostu.
No i nie jadłem czegoś takiego w zupce, takiej zalewanej, więc dla mnie na plus. Na pewno wyżej oceniłbym, ile ja tutaj dałem? cztery na, cztery na dziesięć?
Cztery.
To przegiąłem, <laughs> ale, ale no dwuja.
Mówię dwuja.
A tutaj kurczę, no tutaj z sześć można dać.
Ej, to jest taka zupka chińska, którą ja bym powiedziała, że wszyscy mamy Lidla gdzieś w pobliżu, że możecie sobie spróbować z czystej ciekawości nawet.
O tak, spróbujcie. Z czystej ciekawości, żeby sobie tam ją opitolić, em, takie wiecie, guilty pleasure, żeby sobie zrobić i zjeść.
Tak, na kaca ludzie jedzą czasami, także
No dokładnie, coś to można.
najostrzejsza. Bardzo na nią liczę, nie ukrywam. Ma zupełnie inny kolor, trochę taki ciemniejszy, bo ta jest taka wręcz pomarańczowa od tego kimchi.
Mhm.
Próbuję. Szczypiorek, makaron i chemia.
No tak, nie oszukujmy się, bo jeśli chodzi o skład, no to tutaj, o moi drodzy, tutaj jakieś pewnie <clears throat> E wszystkie, chociaż nie, nie ma.
Ależ tos. To jest w ogóle zupka o smaku chili, to jest najciekawsze.
Hmm.
Ale ona, bo ja się zastanawiam, co to jest za posmak mięsa, który ja wyczuwam tutaj, ale...
Nie no, są substancje spulchniające, wszystkie takie.
Cicho! Ja mówię.
Znaczy one chyba muszą być, ja się nie znam, no żeby po prostu jak zalewasz wodę, to żeby tutaj coś mm, się zadziało, nie?
Próbuj. Ja już mam ocenę, jeśli chodzi o tą hot and spicy. Ona jest śmieszna, bo ona ma być niby o smaku chili, ale nie jest o smaku chili, tylko ja wyczułam jakieś mięso. Coś, co ma udawać mięso, jakieś umami, ale nie wiem jakie. I niestety w opisie nie ma informacji. O wiele fajniejsza jest ta kimchi. Ta kimchi w ogóle jest taka, że ja bym mogła ją jeść sobie, bo ja mam swoje ulubione zupki chińskie, a ta jest naprawdę spoko. A ta jest taka po prostu ma być ostra, nic więcej. I to mięso jakiś taki dziwny posmak, nie?
A, tak, ona jest... Mm, no właśnie, tutaj dodano dużo, za dużo tej ostrości, żeby ją tak wypełnić.
No.
Żeby ona po prostu, skoro ma trzy papryczki, to nawalmy tego tyle, żeby ona była po prostu bardziej ostra od dwóch pozostałych. Ta najfajniejsza.
Super, dobra, ale nie o tym, więc...
Ale ile, ile jej dajesz? Bo ja ją gorzej oceniam niż tą.
Ym...
To jest tak te, to ta jak miała u mnie nawet cztery, to ta trzy, dwa.
A! Nie, to, to u mnie one są pierwsze miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce.
No to ja mogę się z tobą zgodzić. Jesteśmy zgodni w tej kwestii.
Jesteśmy zgodni. Bardzo nam przykro.
Ale przechodzimy do gwoździa programu, a raczej do ramenu programu, tak czyli rameny, które można kupić w Żabce i wyglądają całkiem przyzwoicie, zresztą zaraz się przekonacie.
Ramen. <clears throat> No i mamy naszych głównych bohaterów dzisiejszego filmu, czyli dwa rameny z y, Żabki. Pierwszy z nich jest, słuchajcie, to jest zupa na bazie wywaru z dodatkiem pasty miso, z makaronem, warzywami, pieczonym mięsem z kurczaka, ugotowanym jajką i ugotowanym jajkiem i pastą z orzechów w stylu japońskim.
Jajko.
I to jest wersja łagodna. I ja chciałam powiedzieć, że bardzo dobrze, że oni zaznaczyli, że to jest po prostu gotowane jajko, a nie jajko w stylu japońskim, jakie powinno być, czyli takie żółtko wspaniałe, fantastyczne i do tego marynowane w sosie yy, sojowym.
No tak. Sojowym. Nie, to nie.
To nie jest.
Nie wygląda źle. Moim zdaniem prezentuje się całkiem spoko. Jak y, braliśmy z półki sklepowej, no to miałem takie, że mówię, okej, czyli na sto procent to będzie nieciekawe. Jak otworzyliśmy opakowanie, to wyprezentowało się dużo lepiej. Bo, mhm.
I pachnie bardzo ładnie.
Tak, i bardzo ładnie pachnie. No dobra, to próbuj pierwsza.
Tak, ja spróbuję pierwsza.
Makaron wygląda fajnie, jestem <laughs> bardzo ciekaw.
Tak, zacznę.
W ramenach głównie chodzi o makaron. No on bardzo mocno chce być ramenem. Umówmy się, ta zupka chce być ramenem i aspiruje do tego, żeby ramenem być. No i widzę, że...
Oj nie.
Aha, okej.
Ale beka, w ogóle ładniej pachnie niż smakuje.
Co ty mówisz?
Mhm. Ten makaron to jest...
Zacznę od kurczaka.
Ten makaron ja bym nawet porównała do takiego zwykłego e, makaronu Lubelli, bo to nawet nie jest ryżowy makaron.
Okej. Ja chciałem powiedzieć, że kurczak smakuje jak taki kurczak właśnie w tych gotowych daniach.
No.
I to w ogóle chyba jest ta sama firma, ta Ona ma dużo tych gotowych dań i jak jest kurczak, to on we wszystkich tych daniach smakuje tak samo, mam wrażenie.
Oj. Shazam, no. Mhm.
O kurczę, słaby. Słaby jest ten makaron. Faktycznie jak taka lubella.
W ogóle, tak, totalnie lubella, nie? Ja mam jedno. To jest niby, słuchajcie, pasta orzechowa ma być. I ja tutaj nie czuję pasty orzechowej, ja tutaj czuję jakiś kwasek, którego nie umiem zlokalizować, z czego wynika ten kwasek. A teraz będziesz miał słodkie, bo wziąłeś kukurydzę. Ale weź sam bulion.
Mhm.
Sam bulion, wywar, ramen. Jest kwaśny, nie?
O, jest kwaśne.
No, to powinno być orzechowe. Czy to jest zepsute już? Może nam się zepsuło.
Nie, no nie mogło się zepsuć.
No nie.
Mm.
Data jest ok, więc nie mam dlatego pojęcia. Powiem wam
Ale okres spożycia jest krótki.
tak.
Bo jak kupowaliśmy, to tam dosłownie trzy dni są na to, żeby to zjeść. Więc to nie jest tak, że to może leżeć tak samo jak, jak te pierwsze zupki z Lidla, że to może nie wiadomo ile.
pięćdziesiąt lat.
No dobra, ale jajko jak jajko, tak.
Zwykłe, ugotowane jajo.
Można było sobie samemu y, ugotować i po prostu tutaj wrzucić.
Ja mam, ym, jeśli jesteście często w Żabce, to na pewno wiecie, że tam jest taka zupa tajska. I ona jest gotowa. I ona jest bardzo dobra. I ona jest naprawdę smaczna, a to mm, do, do niczego. Do, do, mm,
Okej, ale odpowiedzmy sobie na pytanie, czy to ma prawo w ogóle udawać ramen?
nie. I odpowiedzmy sobie na pytanie, czy ja wydam na to jeszcze raz szesnaście dziewięćdziesiąt, tak?
No, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, w ogóle ciężko było dostać, słuchajcie, to też nie jest tak. Troszkę musieliśmy się najeździć, żeby kupić te dwa rameny w ogóle różne. Em, I tylko w naszej okolicy było po jednej tej zupce.
Mhm.
W ka-, w ka-, i to w dwóch różnych żabkach. Mm. A może przez tą kapuchę jest takie kwaśne.
Mm.
Ale to jest wiele gorsze niż od tych zalewajek.
Zalewajki, w ogóle kimchi jest moją miłością od dzisiaj. Naprawdę, jest bardzo dobra.
Tak, ta, ta zupka super. No dobra, przejdźmy do kolejnego. To jest e, ramen pikantny z chili, e, z kurczakiem i warzywami. E, jeśli chodzi o skład, no to mamy e, pasta miso z makaronem, warzywami, pieczone mięso z kurczaka, ugotowane, ugotowanym jajkiem, chili w stylu japońskim.
Czyli to samo, tylko że na ostro. Nie zamiast pasty orzechowej mamy pastę chili.
A, żeśmy się w ogóle zamienili chyba <laughs> pałeczkami.
Gdzie, kiedy to nastąpiło? Uwa- uwaga, próbujemy.
Ja nie wiem, ja nie wiem, ale dobra.
Ja tutaj jest kukurydzka taka, której jest jajko, tam jest przykryte.
Nie ma jajka w ogóle w tym. Jest? A, okej.
Jest kukurydzka, której ja nie lubię i ja uważam, że jak się dodaje, są warzywa mrożone i są właśnie jakieś takie resztki, to się te kukurydze wrzuca.
Ten. <laughs> Dlaczego?
<laughs> Nie lubię bardzo tych kukurydzy. Dobra, próbuję.
To jest taka...
A może ja zacznę w ogóle od bulionu? No bo ja makaron podejrzewam, że będzie to samo.
Makaron będzie pewnie podobny. Zapomnijmy o tym ramenie.
Tak, o tym ramenie zapomnijmy. Hmm.
Ja zacznę, ja spróbuję makaronu, żeby nie było, że próbuję po tobie i mam takie podobne zdanie.
Tu już jest bliżej do takiego japońskiego smaku, bo tutaj było po prostu kwaśnie i dziwnie. Ja nie wiem, ja muszę zobaczyć inne opinie na temat tego ramenu łagodnego, bo tutaj już jest troszeczkę bardziej taki mm, azjatycki styl ma ta zupa, nie? Jest chyba, chyba lepiej.
No jeśli chodzi o makaron, to on jest podobny.
Mhm.
Kurczak jest ten sam, ale ja już wyczuwam tą pikantność i to już bardziej przypomina japońskie danie. Hmm, bardzo ciekawe, ale ta ostrość, nie wiem czy ty tak masz, jest taka mdła, jakby coś ją stłumiło. Nie wiem, czy to jest kwestia, e, nie wiem czego to jest, nie wiem czym to jest spowodowane.
Nie. Ja miałam taką nadzieję, wiązałam z tymi zupami, a aha.
A że to będą takie, będzie można pójść do Żabki, kupić sobie taki ramen od biedy, od biedy na szybko i e, opitolić sobie w domu czy tam w biurze.
Na, na szybko, no. Tak.
Mm.
W ramenach bardzo często są takie marynowane grzyby i one są takie słodziutkie.
Zależy w jakim, nie?
Zależy w jakim oczywiście.
Bo zaraz, no. Tak.
To nawet nie jest blisko.
Ale on jest lepszy od tego.
Hmm. Mhm.
I bardziej ma taki sznyt japoński, przypomina y, smakiem y, ramen.
Mhm.
Ale powiedzmy sobie szczerze, że te dania udają rameny i je obrażają. <coughs> Aż mi wpadło mi tutaj coś ostrego. Obrażają te gotowe rameny trochę pojęcie ramenów. No wiadomo, jest jajko i tak dalej, jest to przygotowane w podobny sposób, bardzo fajnie obrazkowo jest to z- zrobione, to też nas to przyciągnęło. Więc jeśli chodzi o marketing, to spoko, nie?
Tak, ale one ogólnie... Tak, te zdjęcia też nie kłamią, bo tutaj mamy ogórek, jest kapusta, jest kukurydza.
No tak, i wszystko, wszystkie te składniki są, nie ma tu ściemy.
Tak, nie ma ściemy, ale no myślałam, że będzie lepiej, naprawdę. Zwłaszcza, że oni nie mają niektórych dań złych. No mówię, ta zupa tajska jest bardzo dobra.
Staram, kurczę, no szukam pozytywów, szukam, ale dobra, z tych dwóch to zjadłbym ten chili.
Tak.
Ten jest dużo lepszy. No i naprawdę jakbym miał, musiał mieć bardzo taką ochotę i nigdzie w pobliżu nie byłoby żadnego dobrego ramenu, to bym go zjadł.
Eee, będę go zjadł.
Tak.
I pewnie by mi się, pewnie bym był zadowolony, że w ogóle coś jem podobnego. Natomiast dla mnie zwycięzcą jest ten. To nie jest ramen,
Nie, ale jest to bardzo dobra ta zupka.
ale jest bardzo dobra. Ta zupka kimchi nam najbardziej podeszła.
Idźcie do Lidla i spróbujcie. I dajcie nam znać, czy wam też smakuje.
Tak, dokładnie. I y, spróbujcie sobie tego ramenu z chili, tego ym, ostrzejszego z żabki. Spoko, jest to coś ciekawego. Ym, nie wiem, mam wrażenie, że te rameny mogą troszkę inaczej smakować w zależności od tego okresu przydatności. Nie wiem, może się łudzę i może to... Nie wiem, jak to jest przygotowywane.
Nie wiem.
Kombinuję, bo chciałbym to usprawiedliwić. Chciałbym, żeby to było dobre, bo liczyłem na to, że będzie mi to smakować.
Właśnie, ty miałaś dużo nadziei, ja też miałam dużo nadzieję, że
Tak. A jest po prostu mocnym takim średniaczkiem.
średniaczkiem.
No nie jest słabe, nie?
Jest taki średni. Ale wiecie co, my i tak to zjemy. No bo hello, to jest dzisiaj nasza dzisiejsza kolacja, więc mega zdrowo.
Nie, no nie będziemy wyrzucać jedzenia. Nic nie wyrzucamy.
Absolutnie. Bo to nie jest nic do zjedzenia, nie? To żeby była jasność. To jest naprawdę całkiem spoko, tylko że no nawet nie blisko do ramenu. Ale na pewno się najecie na pewno.
Ale ma taki, te, ma taki uzależniający, ten taki chemiczny posmaczek gotowych dań, że jak jecie na przykład zupkę chińską, to wiecie, że to jest niedobre i niezdrowe, ale jecie, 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 bo cały czas te kubki smakowe smakują.
Mhm.
Kubki smakowe smakują. <laughs> Pracują kubki smakowe i cały czas e, chcecie po prostu kolejną i kolejną łyżkę.
Mhm.
Spoko, no. Ale kimchi najlepsze. E, te, te dwa, jakbyś miał je ocenić od jeden do dziesięciu?
Powtarzamy się. Pięć. Nic nadzwyczajnego.
pięć na dziesięć?
Pięć na dziesięć. Nic nadzwyczajnego, da się zjeść.
No to ja bym chyba tyle nie dał.
Że mniej jeszcze.
<clears throat> No tak cztery na dziesięć dał. E, no ale tych dwóch to, to ta chill.
Ja chciałam powiedzieć, że ten odcinek jest tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ naprawdę mieliśmy ogromne nadzieje związane z ramenem z Żabki. Niestety troszeczkę się zawiedliśmy, ale próbujcie dalej. <laughs> Bo będzie dobre.
<laughs> Dokładnie. Słuchaj.
Tajską macie dobrą, tajska jest super.
Tak jest, tak jest. Tajska można polecić. Ona nie wylądowała bo w tym zestawieniu, bo chcieliśmy e, zrobić e, rameny.
Ramen.
Tak, w mocnym cudzysłowie rameny, umówmy się, to nie są dania e, typowych ramenów. Jeśli znacie jakieś gotowce, które gdzieś tam przypominają i tak dalej, dajcie znać, może coś odkryjemy nowego e, i, i, i spróbujemy razem z wami tutaj w odcinku.
Koniecznie.
No i napiszcie nam, czy lubicie takie gotowe dania z Żabki. Może mamy nagrać jeszcze jeden taki odcinek z gotowymi daniami. Nie ma u nas za bardzo na kanale tego typu odcinków, ale no tak jak mówię, żądza ramenów była w nas tak silna, że mówimy, musimy taki odcinek nagrać. Więc dajcie znać, czy lubicie też takie materiały. No i może e, nagramy kolejny jakiś.
Tak jest, moi drodzy, więc do zobaczenia albo w restauracji, albo w podróży, albo w naszym domu.
Albo w podróży, albo, albo w naszym domu, albo w restauracji.
<laughs>
Cześć.